Jak duże środki z Regionalnego Programu Operacyjnego zostały już rozdysponowane na innowacje firm? Ile trafi do firm tak generalnie w sumie?
W ogóle na innowacje przeznaczonych jest około półtora miliarda złotych. Te, te środki są podzielone na dwa priorytety, na dwie osi priorytetowe. Oś pierwszą, która zajmuje się badaniami dla potrzeb gospodarki, oraz oś priorytetową trzecią, która zajmuje się wdrażaniem wyników tych badań. W sumie na oś priorytetową pierwszą jest przeznaczone około miliarda złotych, na oś priorytetową trzecią około pół miliarda. Jeszcze do końca sierpnia otwarte są nabory na dwa rodzaje projektów. Jeden, projekt, jeden rodzaj projektu to są projekty badawczo-rozwojowe. Tutaj beneficjenci będą musieli przygotować projekty, w ramach których będą prowadzić badania, takie, które nadają się później do wdrożenia do gospodarki. Drugie, drugi konkurs, drugi rodzaj konkursu to mamy tutaj konkurs na tak zwane bony na doradztwo. W ramach tych projektów beneficjenci będą mogli uzyskać drobną najczęściej usługę doradczą w tak zwanej instytucji otoczenia biznesu.
Jakie firmy mogą starać się o to wsparcie i na jakie projekty oczywiście?
W ramach osi priorytetowej pierwszej, czyli w ramach tego konkursu badawczo-rozwojowego, o wsparcie mogą się ubiegać wszyscy w zasadzie przedsiębiorcy, także nie tylko mikro, mali, średni, ale również duzi. Natomiast jeżeli chodzi o usługi doradcze, tutaj warto zwrócić uwagę, że ten konkurs jest profilowany pod mikro, małych i średnich przedsiębiorców. Jeszcze uzupełniając, chciałbym jeszcze wspomnieć o konkursach, które planujemy. Jeszcze planujemy co najmniej dwa konkursy w ramach osi priorytetowej pierwszej. Pierwszy konkurs ogłosimy w lada moment, lada dzień. Mamy zamiar ogłosić go jeszcze w sierpniu. Od sierpnia, od września zapewne rozpoczniemy nabór na ten konkurs. Termin końcowy naboru jeszcze nie został ustalony. Jesteśmy w trakcie opracowywania szczegółowej dokumentacji konkursowej i w ramach tego konkursu będą mogły być, będą mogli być wspierani przedsiębiorcy na tworzenie tak zwanego zaplecza, czyli centrów badawczo-rozwojowych na terenie przedsiębiorcy. I kolejny konkurs, który planujemy, pewnie we wrześniu pojawią się bardziej szczegółowe dokumenty i od października pewnie rozpoczniemy nabór. Są to konkursy na, są to, jest to konkurs na projekt na tak zwane eksperymentowanie i poszukiwanie nisz rozwojowych. Także też są to projekty o charakterze badawczo-rozwojowym, jednak z nastawieniem takim, że nie musimy tutaj opierać się na tych czterech kluczowych obszarach inteligentnej specjalizacji regionu, tylko będziemy mogli oczywiście rozszerzyć tutaj swoją działalność, poszukując swoich nisz rozwojowych.